No, witam was, witam was w piątym odcinku mojego let's playa gry Beyond Good and Evil. Ostatnim razem zrobiliśmy troszkę okrężny, troszkę okrężny, że tak powiem, ruch. W tym momencie nabyliśmy w garażu Mamago troszkę lita! Nabyliśmy działo specjalne.
Alert! Full alert! Shields up! Activate the protective barriers. Seal all doors.
Alert! Alert! No i co? Oj. <laughs> Sorry. No i co? Coś tu się teoretycznie... Oj, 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 coś się dzieje. Cholera. Taka sytuacja. Teoretycznie powinienem do czegoś strzelać.
S O S! We're being fired upon!
Nope. <laughs> No okej. Zagrożenie się skończyło, czyli mogę wreszcie kontynuować. Byłem pewien, że to będzie druga okazja, kiedy stworek będzie, ale najwyraźniej nie jest to ten moment jeszcze. Yy, także przepływamy na drugą stronę. I lecimy do naszej fabryki nieszczęsnej. Loyal Hellions. No dobra. Eee, jedziemy. Tutaj. Boom, suko! No.
Thank you for your cooperation.
Eee. Dobra. Idziemy do fabryki niniejszym.
No, I can't shoot here. It's too dangerous.
Nie chcę strzelać, tylko chcę dokować. O. A przy okazji, skoro już zauważyłem, że coś się tu rusza... Ty świnio! Skoro już zauważyłem, że coś się tu rusza...
Vorax. We're seeing more and more of them these days.
Aha. No dobra. Eee, także podejmijmy się wreszcie naszego zadania. Od teraz moment, od teraz gra się zaczyna robić dużo poważniejsza, że tak powiem.
Nie ten kod. Y...
Are you there yet, Shauni? Don't forget that the governor can help if you're having problems getting through a military...
Aha, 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 aha. Zapomniałem o tym już. <laughs> Okej, czyli sposób na rozwiązanie tego problemu to troszkę się odsunąć, żebym mógł złapać kadr. I wysyłamy focie do dekodera.
Yes, it's the code that we deciphered a couple of days ago. I'll... If he hasn't changed it,
P dziewięć M osiem. P dziewięć M osiem. Hmm, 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 hmm. P dziewięć M osiem. <laughs> Okej. Robimy postępy. Aż muzyczkę dostałem w nagrodę. Mhm. Okej, poprosimy pana o zadziałanie.
Okay.
Z tą kratką. <laughs>
Okay, we're gonna have to keep on our toes now, Jade.
Dlatego mówię to bardzo głośno.
Don't worry, Uncle Page. We'll just take some pictures and get home.
Wuju.
Shauni, I've located the probable positions.
Okej. Eee, no nic. Skoro zaczynamy misję już właściwą, czas yy, zacząć troszkę się zastanawiać nad tym. Bo w tym momencie to ja troszkę zapomniałem i to chyba... Oj. <laughs> Tutaj dostaję poszerzony tutorial, jak widzicie. <laughs> Wyłączyliśmy lasery, wow, wow. A teraz...
Okay, let's get at it.
No chodź, świnio, wykorzystaj swój magiczny pathfinding. Także Zelda, jak widzicie. <laughs> Bardzo Zelda. <laughs> Ale to jest tylko taki jeden element, oczywiście żartuję.
Need a hand?
Gra jest specyficzna i na swój sposób.
You're gonna go and make me wear out my jet boots, Jade.
The latest style in transportation.
I na swój... What?
That's not all, Jade. That's not all.
Okej. Taka sytuacja. Prosiak mi w- w- wcisnął się.
Ha! So much for their fancy security system.
Hu, hu, hu. No dobra. O.
A Reaper? There's a Reaper on us.
Bzzz.
Looks like he's on the prowl. He must keep an eye on the ducks.
Czy Shepard nam pomoże?
It's getting too risky, Jade. We're needed back at the lighthouse. Let's stop while we still can.
Nope.
If the Iris Network is telling the truth, then this is where we're needed most.
O, taka jestem odważna. Czy ja dobrze widziałem, że coś tu było? Nope. <laughs> No dobra. Eee, dałbym głowę, że były tu jakieś zwierzaczki do cyknięcia. Znaczy, no szczura w sumie nie cyknąłem.
Perfect. I'll date and file it.
Okej. Teraz jak tu się robiło postępy? Save'a jeszcze w tym momencie nie robię. Spróbujmy do Electrical Room zejść. Bo ewidentnie musimy wyłączyć prąd. Hmm. Taka sytuacja.
Yep.
Jop.
Yep.
Jop.
Maybe this old pig can't fly, but he's still got a bounce in his step.
<laughs> Hmm, zakupy potencjalne sobie mogę zrobić. Póki co nie jest to tego warte, ale na przyszłość. Yy.
The fan! That's what's making contact. Gotta get it pointed in the right direction.
No nie da się ukryć, tylko nie pamiętam, jak to się robiło. Hm. Okej.
Okay.
Tylko że to nic nie da, bo nie jest włączone.
There's no juice, Jade.
Właśnie. Nie ma. Potrzebuję czegoś jeszcze po prostu. Pamiętam, że było tutaj narzędzie do znalezienia, które miało mi z tym pomóc, tylko kurde, dawno nie grałem, oj dawno. Mhm. To było bodajże w...
Oh, something fishy about them crates.
Nie da się ukryć. Dobra. Yy, może to w laboratorium było.
Service Vader dead ahead, Jade.
Jeśli dobrze pamiętam, tutaj był bug w grze. Yy, w oryginalnej płytowej. Ponieważ, no zresztą zaraz zobaczycie.
They're coming from everywhere!
Au.
Not me, Flag Nabbit!
Au! To mnie zabolało. Powinienem się chyba skupić. <laughs>
Service Vader dead ahead, Jade.
Jednak nie tutaj. Jeszcze. No świniak, idź, popchnij to. Bo ja muszę się przygotować, żeby cyknąć focie.
They're coming from everywhere!
Aha.
Not me, Flag Nabbit!
Suń dupę. No. Won!
No, no, no need to thank me. Your sunny smile is thanks enough.
Yeah, I'll give you a sunny smile.
Właśnie. Świnio. <laughs> Dobra, idziemy do windy. Ale co, ja mam sam jechać? Bez sensu. Okej. Najwyraźniej źle to pamiętam.
Where you going?
Gonna take a look over there.
Okie doke. Looks like I'm stuck here. Be careful!
Nothing to worry about.
Właśnie, świnio. Wyluzuj. O nie! A, już pamiętam. Takie sprytne gry. O nie! Drzwi się zamknęły. O nie! Ten biedny, biedny człowiek.
Ech, zawsze zapominam, że nie mogę być za blisko.
I need more proof, Shawnee. Wrap up your report first, and then I'll send you the code.
Okej. To teraz... Jak ciebie wypuścić, facet, bo nie pamiętam. Za daleko? Aha. <laughs> Okej.
Got it, Shawnee. I'll send this photo on to the governor. She'll send...
Jestem troszkę nieogarnięty.
It should work. Be careful.
Z siedem B sześć. Z siedem B sześć. No właśnie, tego mi brakowało narzędzia.
Okay, digitalization terminated.
Teraz będę mógł strzelać! Taka sytuacja. Oho.
Um, you all right?
Oh. Oh.
Takie trochę durne pytanie, no ale okej.
Oh, they turned my brain to jelly. Oh.
Ma sens.
Are, are you our contact? Are you Double H?
Not, not sure.
Does the iris mean anything to you?
No.
Oh, listen here, Miss Thyrus.
Jade. My name is Jade. And I haven't the foggiest how we're gonna get out of here.
Uh, for that, I may be uh, of some assistance there.
So you are Double H.
Double H, triple Z, oh, whatever pleases you, don't ask me.
O.
All I know is that in another ten minutes I was a goner.
O.
I owe you my life. Hence, you can count on me, Miss Thyrus.
<laughs> Jade. My name is Jade.
O.
Your service, Miss Jade Thyrus!
O. Po pierwsze, dawaj perły. Po drugie, no cóż, będziesz mi musiał pomóc, facet.
Carlson and Peter!
Dobra, uwolniłem, uwolniłam go i zdążyłem go zabić. Great success!
Miss Virus, don't worry, everything's just fine. I'll find a way out of... Hey!
Okej. <laughs> Okay. Dobra, no na save'a jeszcze nie pora, jeszcze. Ale już się zbliża powoli ten moment. Także wracamy do pokoju z windami. Z windami. I hop! O nie!
Hang on, Jade! Jet boots attack! Jade!
Brawo! Brawo, Pey'j!
This monster has been extinct for thousands of years.
Taka sytuacja. Ty dziadu. A, no tak. Powinienem uciekać. Ups. Chyba zabolało. Powinienem może jednak zadbać o zdrowie i uważać trochę więcej. <laughs> Dobra. Moment zaskoczenia został niniejszym zepsuty. A cutscenka jest niepomijalna. Także zrobię tak, że się poprawię w krześle. <laughs> W fotelu.
Jade, need help!
Yeah, no shit.
This monster has been...
Dobrze, że zapom- zapamiętałem, że trzeba to zrobić. Dobra, i teraz się trzeba pilnować. Au! Ty świnio. Muszę pamiętać, że muszę robić kombosy tutaj w tej sytuacji. A, jednak nie mogę. Okej, taka świnia z ciebie. Au! To bolało. Nope. Zapraszam, panie. Oj, oj, oj.
Taka sytuacja. Perły się zaczynają robić coraz bardziej skomplikowane od tej chwili, bo będę musiał tam zjechać oczywiście.
Jade, I'd have ended up on a silver platter with an apple in my mouth if it wasn't for you.
O.
Mmm. Shut up. You're making me hungry. I regret saving you.
We've received an email from Double H. You found him.
Tak było, jak nie było. No nic, to w tym momencie chyba pora zrobić save'a. Także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co będzie dalej. No a tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.